Mechaniczny, hydrauliczny, mechaniczny, hydrauliczny, mechaniczny, co? No hamulec. Mechaniczny, hydrauliczny. Już mamy luty, więc za chwilę rusza sezon rowerowy, więc warto sobie przypomnieć kilka najprostszych rzeczy, które warto sprawdzić, zanim wyciągniecie rower z garażu. No i na początek hamulec mechaniczny. Więc to jest najprostszy hamulec mechaniczny. Mechaniczny, czyli żyłkowy. Żyłka, linka, zwał jak zwał. W tym przewodzie mamy żyłkę podciągniętą do klamki hamowania, no i tyle. No i tutaj wystarczy tylko naciągnąć czasami żyłkę, zanim podejmiemy jakieś próby wymiany klocków. Gdy rower stoi, no proste, to jest zwykła żyłka, linka hamulcowa, która może się naciągnąć podczas, no nie wiem, postoju. A po drugie, zobaczcie, no to jest bardzo duża szansa, żeby nam się to naciągnęło. No i zanim oddacie to do jakiegokolwiek serwisu, wystarczy sprawdzić i nawet po prostu podciągnąć. O, ta już będzie za niedługo do wymiany, no ale co z tego? Zanim jeszcze dojdzie do wymiany żyłki, to to wszystko wytrzyma. A póki co dokręcam to, bo klocków jeszcze nie muszę wymieniać. Jestem pewny, że po prostu hamulec będzie dużo lepiej działał. Więc w ten sposób zaoszczędzicie już parę groszy. A działa to po prostu w ten sposób. Ciągnąc za klamkę, no sprawdzamy, czy jest ok. Klocki jeszcze są w miarę, więc wystarczyło tylko podciągnąć trochę żyłki. A to już jest hamulec tarczowy hydrauliczny. Hydrauliczny, czyli jakaś hydraulika. W tym przewodzie nie mamy żyłki, lecz tutaj znajduje się płyn hamulcowy, który działa po prostu na zasadzie docisku na klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe, które no, zaciskają nam ten hamulec na tarczy. I podobnie ten przewód hamulcowy jest pociągnięty oczywiście gdzie? Do klamki hamulcowej. A tu jest druga część tego przewodu, która dochodzi nam do klamki. Ja kiedyś pokazywałem na TikToku, jak wymienić ten płyn hamulcowy. Film znajdziecie tutaj. W tym przypadku jest więcej roboty, żeby wymienić ten płyn, bo trzeba tutaj odkręcić. Tu jest jeszcze jedna śruba. Uszczelki trzeba poluzować, no i ten płyn wypuścić. On jest bardzo często mega czarny. No ja się zabieram za wymianę klocków, bo to już nic tam praktycznie nie ma. W hamulcu hydraulicznym, w tarczowym, mechanicznym naciągnąłem tylko żyłkę.